Jaka jest najpopularniejsza playlista na YouTubie? Może coś z Minecrafta? Nie. Może coś muzycznego? Nie. Może coś od znanych ludzi?
Otóż nie.
Proszę Państwa, najpopularniejszą serią na YouTubie jest Skibidi Toilet. Zaczęła się ona w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i w momencie pisania tych słów ma ponad sześć miesięcy. Mimo to każda jej część posiada więcej wyświetleń niż liczba mieszkańców Polski. W internecie pół roku to wieczność i utrzymanie takich wyników przez ten czas to ogromne osiągnięcie. Oczywiście wiele popularnych rzeczy to śmieci tworzone, żeby zająć czymś dzieci. Dostają one dużo wyświetleń tylko dlatego, że rodziciele nie chcą wychowywać własnego potomstwa i zostawiają je przed telefonem na osiemnaście godzin dziennie bez żadnego nadzoru. Algorytm YouTube'a i TikToka to tragedia, która karmi takie dzieci toksycznymi odpadami. Jednakże popularne rzeczy nie muszą być złe, a utwory stworzone dla dzieci mogą być ciekawe również dla dorosłych. Gwiezdne Wojny, Shrek, Dom dla zmyślonych przyjaciół pani Foster. Można by wymieniać w nieskończoność. Czy Skibidi Toilet jest jednym z takich dzieł? A może to kolejny śmieć na internetowym wysypisku? Aby odpowiedzieć na to pytanie, będę musiał użyć spoilerów, jednakże dotyczą one tylko wczesnej części serii. Kible mają głowy. To zdanie wygląda jak dobra podstawa na jeden żart toaletowy i nic więcej. Ciągnięcie tego przez sześćdziesiąt shortów brzmi jak przepis na katastrofę. Na szczęście Skibidi Toilet nie ogranicza się do tego. Widać to już na samym początku. Kible w kółko bez przerwy powtarzają jedno słowo. Na filmikach oprócz kibli widać wojsko i przerażone tłumy. Coś ewidentnie jest nie tak. Tylko co? Bardzo szybko okazuje się, że kible nie przybyły w pokoju. Toalety to potwory, które dążą do władzy nad światem i są gotowe pokonać wszystkie przeszkody na drodze do osiągnięcia tego celu. Pierwszą z tych barier są kamerameni, czyli kamery z nogami. Początkowo są oni bezradni wobec toalet. Każdy filmik kończy się śmiercią chodzących rejestratorów. Trwa to do momentu, aż jeden z nich staje się gigantem. Wtedy mali koledzy jedzą popcorn, widząc, jak ich duży znajomy wykonuje całą pracę. Niestety nic co dobre nie trwa wiecznie. Goliat bardzo szybko natrafia na drugiego Goliata. Goliata z głową w kiblu. W każdym razie kamera gigant wychodzi z tej walki uszkodzony. W wyniku tego kamerameni tracą swoją przewagę.
I znowu muszą kryć się przed kiblami. Mówiąc bardziej ogólnie, dominacja jednej strony nigdy nie trwa dłużej niż kilka odcinków. Najpierw toalety są silne, potem do kameramenów ktoś dołącza, więc kible przegrywają. No a potem skibidi coś wynajdują i znowu wygrywają. Ta struktura jest bardzo dynamiczna i pozwala autorowi na częste wprowadzanie nowych rzeczy. Z czasem do kamer dołączają głośniki, telewizory, a nawet kobiety. Każda z tych grup ma inne umiejętności. Dzięki temu seria jest różnorodna i nieprzewidywalna. Kible są faktycznym zagrożeniem. Nie można ich lekceważyć, bo kończy się to tak. Toalety szybko adaptują się do nowych zagrożeń i z każdym kolejnym sezonem stają się coraz bardziej niebezpieczne. A co potrafią kamerameni? Przede wszystkim patrzymy na świat ich oczami. To oni nagrywają odcinki. Ten sposób prezentacji wydarzeń powoduje trzy rzeczy. Po pierwsze, odbiorcy łatwiej jest sympatyzować ze stroną kamer. Po drugie, wiele odcinków kończy się tak, że kibel zabija nagrywającego. Dzięki temu toalety są straszne. No i po trzecie, patrzymy na świat z perspektywy bezpośrednich uczestników wydarzeń. Dzięki temu łatwiej jest się wczuć w to uniwersum i sympatyzować z bohaterami. Tak, dobrze słyszysz. Sympatyzować z bohaterami. Postacie w Skibidi Toilet nic nie mówią, ale mimo to są dobrze napisane. Gesty, mowa ciała i emotki wyrażają więcej niż długie monologi w różnych serialach. Autor potrafi tworzyć w ten sposób atmosferę radości i zwycięstwa, ale umie pokazać też strach i smutek. No i jest zdolny do kreowania pięknych scen walki. Bitwy w Skibidi Toilet mają różną skalę. Czasem jest to potyczka między małymi, a innym razem pod twoim blokiem biją się giganci. W każdym razie bardzo dużą rolę odgrywają tu efekty audiowizualne. Dźwięk spłukiwania oznacza zwycięstwo nad toaletą. Wybuchy są satysfakcjonujące. Poza tym autor ciekawie wykorzystuje obraz do kreowania postaci. Tereny zajmowane przez kamery są spokojne i nietknięte. Natomiast ziemie okupowane przez toalety płoną i są zniszczone. A skoro o terenach mowa, to autor często zmienia miejsce akcji. Pierwsze kilka odcinków dzieje się w mieście, a potem odwiedzamy tajne bazy, pustynię i wieś. Pozwala to na rozwój świata przedstawionego i jeszcze bardziej zwiększa różnorodność. Niestety, koniec końców, są ograniczenia, których nie da się przeskoczyć. Postacie nie mówią, więc fabuła serii musi być prosta.
No ale nie jest to wada. Lepiej, żeby historia była prosta, spójna i sensowna, niż żeby miała tyle dziur, co epizod dziewiąty Gwiezdnych Wojen. Kolejnym ograniczeniem jest forma shortów. Na samym początku serii odcinki mają długość kilkunastu sekund. No ale z czasem stają się coraz dłuższe. Tak, że te najnowsze mają minutę, a nawet dwie. Wynika to z faktu, iż Skibidi Toilet cały czas eskaluje. Zaczęło się od głowy w kiblu, a teraz obserwujemy walki tytanów. Niestety, koniec końców, forma determinuje treść. Shorty są krótkie, więc autor musi w nich upychać tyle, ile się da. W efekcie podczas oglądania serii szybko się męczyłem i musiałem robić sobie przerwy co kilkanaście odcinków. Na szczęście każdy epizod jest swoją własną całością, więc nie było to żadnym problemem. Podsumowując, Skibidi Toilet nie zepsuło pokolenia alfa. Cieszę się, że najpopularniejsza seria na YouTubie jest tak kreatywna. Nie jest to kolejny bezwartościowy produkcyjniak dla dzieci, tylko coś wyjątkowego. Coś, co obecni dziesięciolatkowie za kilka lat będą wspominać z nostalgią, a obecni dwudziestolatkowie mogą oglądać to z satysfakcją i spokojem. Spokojem o to, że cokolwiek się nie wydarzy, to w internecie na pewno będą oryginalne i ciekawe rzeczy. Wystarczy tylko ich szukać. A kto szuka, ten znajduje. A co ty sądzisz o Skibidi Toilet? Napisz komentarz, na pewno go przeczytam. Na sam koniec dziękuję użytkownikowi Skrob za to, że zrobił lepszą wersję mojej czołówki.